Nie, oni się nie umią ustawić. Ale miasto ich, ale miasto ich uprzedzi. Adam, pierwszy jeszcze do przodu. Ja no tak ten, nie? Nie patrzcie na miejsca, bo te billboardy od jutra całe cztery tygodnie będą krążyły po wszystkich gminach. Mamy, mamy równo trzydzieści dni do kampanii, a jak chcemy ją zrobić, to za chwilę pokażemy. Zapraszamy was wszystkich na...
Powiatu Puckiego, którzy szesnastego listopada pójdą zagłosować, do czego ich będziemy bardzo zachęcać, znajdą na listach naszego powiatu puckiego osoby, które będą ich skutecznie reprezentować w samorządzie powiatu puckiego. A jestem o tym przekonany dlatego, że wśród czterdziestu dwóch osób, które startują z list naszego powiatu puckiego, nie ma przypadków. To są osoby, które mają często wieloletnie doświadczenie w dziedzinie życia, którą reprezentują. Osoby, które znają problemy służby zdrowia i wiedzą, jak im zaradzić. Są osoby, które bardzo skutecznie od lat potrafią promować nasz powiat jako miejsce turystyczne. Są osoby, które doskonale znają się na ochronie środowiska i również wiedzą, jak zadbać o bezpieczeństwo państwa zaprezentować. W okręgu numer jeden, który stanowią trzy gminy, Władysławowo, Jastarnia i Kosakowo, startuje dwanaście osób. Pan Michał Kowalski, pani Danka Matysik, pani Marta Balicka, pani Bożena Zagraniczna, pani Joanna Łuczak, pan Paweł Budzisz, pan Jan Detlef, pani Ewa Gruba, pani Krystyna Dałek, pan Piotr Lisakowski, pan Roman Miłosz i Siekiera, czyli Jurek Tomasz. Reprezentują pan Adam Zażembłowski, pan Irek Brzóska, pani Aleksandra Kuchnowska-Mysiak, pani Wiesława Kaszałowicz, pani Maria Piątek i pan Krzysztof Gruchała.
Okręg numer trzy, czyli gminę Kosakowo, będą reprezentować pan Sylwester Raducha, pani Ania Truchanowicz, pan Krzysztof Koroś, pani Terenia Kluga, pani Ania Padek-Ruszczak i pan Tomasz Małkowski. Okręg numer cztery reprezentują pani Wanda Cejnowa, pan Andrzej Chabowski, pani Beata Minga, pan Piotr, y, pan <laughs> Piotr to jest ojciec, <laughs> który jest radnym w gminie Krokowa, pan Maciej Piątkę i pani Krystyna Teresa Witbrod oraz ja. Okręg numer pięć, czyli gminę Puck, dwanaście osób reprezentuje pani Rita Szornak, pani Jola Bieszke, pan Adam Semerling, pan Janusz Domański, pan Grzegorz Nowicki, pani Ewa Fera, pan Roman Ptasiński, pani Wiesia Roszman-Selim, pan Szymon Detlaf, pani Ewa Konkol, pan Józef Hirsch i pan Marek Hajducki. Obecnej profilaktyki zdrowotnej. Szpital jest niezwykle istotny. Modernizacja, wszystko, wszystko to, co jest związane z naszym szpitalem, o czym się mówi od lat, to niezwykle ważne. Ale przede wszystkim trzeba zapobiegać chorobom i chcemy się zdecydować na przeznaczanie pieniędzy właśnie na profilaktykę zdrowotną. Chcemy dynamicznie promować turystykę w powiecie puckim. Chcemy przyjaznej ochrony środowiska, takiej, która latem daje nam zarobek, ale po sezonie się regeneruje po to, żeby do kolejnego sezonu się przygotowała również przyroda. I chcemy zwiększyć bezpieczeństwo naszych mieszkańców. I to wszystko jesteśmy w stanie osiągnąć dzięki Państwu, dzięki czterdziestu dwóm osobom, które się zdecydowały startować z list naszego powiatu. Jeżeli ktoś jeszcze będzie chciał zabrać głos. A właśnie, bo chcieliśmy poprosić o zabranie głosu pana burmistrza, ale najpierw zakończymy prezentację.
Korzystaliśmy z tego budynku. Ten budynek powstał też dzięki współpracy wielu ludzi, za którym bardzo dziękuję, bo to nie jest tak, że robi się coś samemu. Wszystko, co jest związane z rybactwem i nie tylko, może odbywać się właśnie w tej pięknej scenerii nad naszą zatoką. Ale ja życzę Państwu powodzenia w wyborach i mam nadzieję na współpracę. Zresztą sam potrzebuję takiego wsparcia, Szanowni Państwo, bo nie może być tak, że burmistrz miasta nie jest wpuszczany na zarząd powiatu. Nie może być tak, że nie ma współpracy i nie możemy uregulować wszystkich spraw, proszę Państwa, nawet od wojny. Mówimy o właścicielach i działkach kamienic. Niedaleko jest pucka gospodarka. Nie można jej przenieść, nieuregulowane i mam nadzieję, że w przyszłej kadencji w większości się spotkamy i będziemy współpracowali dla, dla dobra oczywiście mojego miasta, ale też i całego powiatu. Dziękuję bardzo.
Chcemy rozwijać powiat pucki. Nie powiedziałem tego na początku, ale są tutaj również osoby, które doskonale wiedzą, jak pozyskiwać środki unijne. Robią to w gminach, mogą to ro- również robić w powiecie.
No panie to halo, halo, halo. A te dwie to co tam?
Oby takie było to wszystko.
Billboardy, a no właśnie.
Już teren. No jasne, szkoda czasu.
W wielkim mieście, w wielkim mieście. O, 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 o. Tak.